Zajebałem wiadro, no to teraz składę zwrotem. Miałem zrobić coś ważnego, no ale to zrobię potem. Ja pierdolę za robotę, muszę wziąć siebie w obrocie. Były krocie i łakocie się znajdowały na koncie, bracie. Kumasz to, kumasz czas, raczej nie inaczej. Wchodzę i zabijam każdym jednym wyrazem, ha! Alfabet to mój sprzęt i nim mogę powyżynać. RZ wchodzi A do Z, no bo znam się na rymach, znam się na literach. Każdą mogę powymawiać A, B, C, D, E. Spierdalaj. Wjeżdżam jak furą na kanał, nie zepsute, nie naprawiam. Equalizer i kompresor i wystarczy prosta sprawa. Moje woksy są do kurwy nędzy dojebane. Twoje można je wyjebać i mam w sumie wyjebane na nie. Wchodzę, kleję się do bitu jak jebane super glue, ej. Mam bardzo duży mózg, RZ wychodzi na plus. Teraz robię sobie jazz, teraz palę sobie jazz i teraz mam duży luz, ej. Luz wóz, jadę furą i mam bardzo duży fiut. Duży fiut i intelekt, bo mam bardzo duży mózg. Dobry susz spłonął dziś, bubblegum, banana kush. Dobry buch, dobry buch, dobry buch. Dobry buch. Dobry buch. Dobry buch. Dobry buch, dobry buch. Dobry buch. Każdy ruch przemyślany, rozgrywam życie niczym szachy pojebany jestem, życzę tobie źle. Jak komputer tworzę wersy, produkuję sobie je. Ja się muszę jeszcze pobawić trochę robotem, jestem chyba, no bo zapierdalam i nie muszę odpoczywać. Jestem wielorybem, no bo umiem dobrze pływać w tym. Pływam i układam każdy nowy rym, przychodzi na raz, dwa, trzy, jak wymyślam je na bieżąco, to git. A jak nie, to zapiszę sobie tekst.